Zwiększenie sprzedaży nie zawsze musi oznaczać pozyskiwanie nowych klientów. Cross-selling pozwala maksymalnie wykorzystać tą istniejącą bazę klientów, oferując im produkty albo usługi, które doskonale uzupełniają zakupy. W dodatku, jeśli dobrze wdrożysz system Marketing Automation, to możesz pokazywać najlepsze rekomendacje, które najprawdopodobniej kupią. O tym i o innych ciekawych metodach w dzisiejszym odcinku. Rafał Szrajnert, zapraszam.
Cześć, z tej strony Rafał Szrajnert, założyciel agencji marketingowej Unique S E O. Obecnie w portfolio mamy kilkuset klientów i pomagamy im rozwijać firmy w internecie. Na tym kanale dzielę się wiedzą z biznesu i marketingu, a jest także czasem i o sporcie. Polub ten odcinek i subskrybuj moje social media. Linki w opisie tego filmu. Zapraszam do oglądania.
Wiesz, że w McDonald's formułka, a może frytki do tego, generuje aż pomiędzy piętnaście a czterdzieści procent dodatkowego profitu? Zauważ też, że kiedy kupujesz kanapkę, zawsze pada pytanie, a może w zestawie? A jak wybierzesz zestaw, to pada kolejne pytanie, a może powiększony? I to jest właśnie cross-selling i upselling. Cross-selling polega na oferowaniu klientowi innego, ale uzupełniającego produktu. Tak więc frytki uzupełniają burgera. Z drugiej strony upselling polega na oferowaniu droższej wersji tego samego produktu, czyli zestaw powiększony w maku kontra zestaw zwykły. Natomiast dzisiaj skupimy się tylko na cross-sellingu, czyli sprzedaży dodatkowych produktów, ale McDonald's to nie jest jedyny przypadek. Zobacz, co się dzieje na stacjach benzynowych, kiedy płacisz za paliwo. Może hot doga do tego, może zapalniczkę, albo kiedy kupujesz buty, a sprzedawca proponuje tobie skarpetki albo środek do pielęgnacji tych nowo kupionych butów. Albo kiedy kupujesz laptopa, a w sklepie online wyskakuje pop-up, że możesz dokupić wydłużoną gwarancję, czy sekcja inni kupowali także albo rekomendowane w sklepach e-commerce. Cross-selling to jest właśnie świetna taktyka dla sprzedawców, głównie w e-commerce, ponieważ możesz jej użyć, aby zwiększyć średnią wartość zamówienia, zwiększyć marżę zysku, poprawić doświadczenia klientów i zwiększyć retencję, przedstawić klientom nowe produkty i sprzedać wolno rotujące zapasy, co dodatkowo pozwala nam optymalizować jeszcze koszty magazynu. Oczywiście cross-selling nie działa tylko w B dwa C, ale także w B dwa B, a samych metod jest bardzo, bardzo dużo.
Hej, hej. Zaraz godzina ósma, ja właśnie otwieram biuro i krótki komunikat. Naprawdę krótki komunikat. <laughs> Chodźmy. Jeśli szukasz do siebie, do firmy, agencji, która zrobi dla Ciebie S E O, pozycjonowanie, bądź reklamy płatne, Google Ads, Facebook, nawet robimy LinkedIn i TikTok, który staje się obecnie coraz bardziej popularny, to zapraszam do współpracy. Unique S E O. Tworzymy kampanie, skuteczne kampanie sprzedażowo-marketingowe. Link w opisie tego filmu. Pozdrawiam.
Zobacz na przykład, jak to jest u nas na stronie, gdzie w zakładce oferta masz podane nasze różne usługi i tak samo w ofercie, którą finalnie dostaje klient po rozmowie. Kiedy klient zgłasza się właśnie do nas, żebyśmy na przykład poprowadzili jego konto Google Ads, to są pytania, czy robią S E O, kto im prowadzi fanpage'a na Facebooku, kto im prowadzi reklamy w Meta i tak dalej. Przy okazji możesz mi dać znać w komentarzu, jak cross-selling wygląda właśnie u Ciebie w firmie. Zawsze jest dobrze posłuchać, jak to robią inni.
A jak w ogóle to wszystko wdrożyć? Słuchaj, to nie jest wcale takie trudne. Wystarczy marketing automation i moduły z rekomendacjami. Z roku na rok działają na szczęście coraz lepiej. I one wykorzystują machine learning i A I, żeby dobierać najlepsze produkty dla użytkownika. To jest tak, że system analizuje w tym czasie rzeczywistym, co przegląda klient i w jakim celu pojawił się na Twoim sklepie. Patrzy, czego poszukuje, co mu się podoba i na podstawie tych danych stara się przewidzieć, jaką akcję wykona w kolejnym kroku. Kolejny sposób na naszej liście to automatyczny follow-up po zakupie. Pamiętaj, że największe prawdopodobieństwo tego ponownego kupna jest wtedy, kiedy klient już kupił i nie minęło zbyt dużo czasu. Wtedy jest jeszcze ta ekscytacja pozakupowa i łatwiej jest coś emocjonalnie sprzedać. Oczywiście system follow-up z tymi przypominajkami powinien działać cały czas. Jak na przykład ktoś kupił u Ciebie w sklepie jeden kilogram kawy, to po trzydziestu dniach powinien dostać wiadomość e-mail w stylu: ej, chyba kończy Ci się kawa. Zobacz, co dla Ciebie mamy. Kolejna metoda, która działa świetnie, to remarketing, czyli wyświetlanie cross-selli dla klientów, którzy już kupili albo złożyli zamówienie, czy wypełnili formularz. Ode mnie mała uwaga, a w sumie to mały tip. Jak ustawiasz konwersję, to bardziej proponuję na osoby, które wylądowały na thank you page przy przesyłaniu zapytania albo na stronie podziękowania za dokonane zamówienie już po płatności, aniżeli tylko kliknęły w przycisk wyślij czy kup teraz. Wtedy Twoje dane będą dokładniejsze. A dlaczego? Bo dla przykładu w e-commerce będziesz mieć aż siedemdziesiąt procent porzuconych koszyków. Czyli nawet jak ktoś kliknie, aby to kupić, i tak w siedemdziesięciu procentach nie sfinalizuje transakcji. A dodatkowo jeszcze można na przykład do systemów reklamowych wgrywać listę e-maili swoich klientów czy ich numery telefonu. Kolejna rzecz, ale to nie dla wszystkich firm, to jest kierowanie na inne usługi, które są wykonywane przez inne spółki w ramach tej jednej grupy. Na przykład u nas w Unique S E O robimy marketing, czyli głównie reklamy Google, Facebook i inne social media, także S E O. Z kolei mam drugą firmę, która zajmuje się szkoleniami właśnie z marketingu, szkoleniami ze sprzedaży i zarządzaniem biznesem, także miej to też na uwadze. Kolejna rzecz, kiedy użytkownik jest na przykład u Ciebie zalogowany na sklepie albo pobrał jakiś lead magnet, a Twój system dzięki temu jest w stanie go zidentyfikować, no to możesz jemu wtedy też przesyłać dodatkowe informacje w B dwa B albo na przykład linki do produktów, które oglądał na Twoim sklepie. Te systemy do marketing automation są w stanie właśnie to zrobić. Kolejny sposób to cross-selling na stronie zamówienia. Dla przykładu zobacz, jak to jest u mnie na stronie ze szkoleniami online. Kiedy dodasz produkt do koszyka, to na stronie finalizacji widzisz inne szkolenie, które w pewien sposób jest komplementarne do tego, które kupuje użytkownik. Mówi się na to też bump over, czyli w ostatnim momencie podbijasz jeszcze średnią wartość zamówienia.
Gotowy rozwinąć swój biznes z Unique S E O? Przy
Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads, kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i inne, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, Unique S E O jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na unique S E O kropka p l i wypełnij formularz.
Kolejna metoda to pakiety produktów. Powinieneś tworzyć właśnie ciekawe zestawy produktów, które naturalnie do siebie pasują. Na przykład, zobacz, jeśli ktoś kupuje laptopa, to zaoferuj w pakiecie myszkę, zaoferuj torbę albo na przykład oprogramowanie antywirusowe. I warto przy tym podkreślić, że cross-selling jest również bardzo przydatny z punktu widzenia samego kupującego. Dotyczy to zwłaszcza sytuacji, kiedy trzeba na przykład kupić specjalistyczne produkty i brakuje nam szczegółowej wiedzy na temat produktów komplementarnych, których niestety zastosowanie jest konieczne, a dodatkowo pozwala też zaoszczędzić na kosztach dostawy. A przy okazji, wiesz, co jest dobrze sprzedawać jako produkt ten cross-sellingowy? Hmm? Czy wiesz, co sprzedaje się właśnie statystycznie lepiej niż inne produkty czy usługi? Hmm? Zastanów się, jakieś sugestie? Co ci chodzi po głowie? Najlepiej sprzedaje się implementacja albo wdrożenie. Zobacz, jak to jest w wielu sklepach. Jedną opłatę masz za transport, drugą za wniesienie, a jak kupujesz meble, to oprócz tego możesz zamówić także ich złożenie, skręcenie. A? Ciekawe, prawda? A jak zawsze na sam koniec życzę Tobie dużo szczęścia, zdrowia i pieniędzy. Rafał Szrajnert, pozdrawiam.
Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.
Sprawdź koniecznie naszą platformę z kursami szkolenie kropka rafal szrajnert kropka p l. Masz też link w opisie tego filmu. Sprawdź teraz i daj follow na moich social mediach.